Na przykład Seba Prezes, no dobra, powiem wam szczerze, Seba Prezes ma takie długi, nie powiem u kogo, ma takie długi, większe niż ja u Markusa, a też pieniędzy nie oddaje. I to już nie rok, już ponad 2 lata. I ma więcej niż ja. No co nagrałem. No słucham, Luki.
Oddałaś te pieniądze dzieciom, co pożyczałaś od nich, od przechodnich, od dwunastolatków?
Dzieciom, jakim dzieciom, kurwa, co to jest?
Ale ja mam rozmowę z matką, gdzie mi pisała, bo oglądacie na TikToku, żebym ci powiedział, że masz przestać zaczepiać jej syna i pożyczać od niej pieniądze. Rozumiesz? Od niego. Nie wymyślaj na sebe
To puść
prezesa, bo pożyczasz od niepełnoletnich ludzi pieniądze na wsi, rozumiesz? I o ciebie będzie live w niedzielę, u mnie na koncie, o ciebie, tylko i wyłącznie o ciebie.
Ja mam informację od osoby, od której prezes pożyczył te pieniądze, ty śmieciu. A ty puść, proszę bardzo, puść tą, daj mi jakieśkolwiek, pokaż dowody, a nie mnie oczerniasz, bo teraz preferujesz znowu tak jak było, kurwa, z boomerem? Pokażesz jakieś lewe dowody, jakieś wiadomości, kurwa, stworzysz? Skoro masz takie wiadomości, masz takie nagrania, pokaż je. Nie znam z mojej miejscowości żadnego dwunastolatka. Nie znam. Więc ja nie wiem, o co teraz chodzi. Ja to słyszałam od kogoś innego, ale Melisa co? No kurwa, niech nie, on mi nie wmawia, że ja piszę z jakimiś dwunastolatkami z mojej miejscowości. No on jest chory, ten człowiek, kurwa? No ma długi, kurwa, ale to Seba tutaj jest, bo widziałam, że wszedł, to może niech się sam wypowie. Ja nie będę się już na ten temat nic wypowiadała. Ma.
Tak, z pierwszej ręki wiem. Wiem od osoby, której jest to winien. Po prostu. I teraz ze mnie wszyscy robią tą złą, bo ja jestem winna Markusowi, kiedy on jest winien jeszcze więcej, kurwa, nie Markus, nie? Żeby nie było. To Markus ci powiedział, nie, żaden Markus. Seba wie, od kogo pożyczał, także wie, kto mi powiedział. Siema, Seba.
Cytryna?
Siema.
Co ty tu za farmazony pierdolisz na mój temat?
No nie, mówię prawdę.
Jaką prawdę mówisz? Powiedz mi, bo nie było mnie od początku, dopiero wlazłem. A słyszałem, że jakieś farmazony pierdolisz, że kogoś pieniądze pożyczyłem.
Dobra, to powiedz tak, powiedz co ty słyszałeś, to ja ci odpowiem na to, co ty słyszałeś.
Że ponoć jakiś dług, że od kogoś jakieś pieniądze pożyczałem.
No.
No od kogo pożyczałem jakieś pieniądze, powiedz?
Ale ja ci tutaj nie powiem od kogo, ty wiesz od kogo.
No jak nie, no pierdolisz na live'ie przed chwileczką, kurwa, że kilka tysięcy niby od Markusa pożyczyłem jakieś pieniądze.
Od jakiego Markusa? Kto ci takie coś napisał w ogóle?
Nie wiem, kurwa, na pewno jest zgrany ten live, także go odsłucham od początku.
No to źle ktoś słuchał ci. Ja tu coś powiedziałam, że...
No ale dobra, to chuj, no to mniejsza z tym. Ale co ty pierdolisz mi, że ja mam jakieś długi? Od kogo ja jakieś pieniądze pożyczyłem?
No ty wiesz od kogo.
No ja nie wiem od kogo, no ty mi powiedz.
Ja tutaj nie powiem.
No a czemu nie? No pierdolisz cały czas, no to śmiało, pozwalam, wyrażam zgodę. Pozwalam ci, możesz powiedzieć.
Nie, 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 bo ja nie chcę tej osoby w to mieszać. A ty wiesz od kogo.
Ale jak ty nie... Ale jak to nie chcesz tej osoby mieszać?
Ja tej
Ta osoba i tak już jest zmieszana.
osobie ufam i ja wiem, że powiem prawdę.
Od jakiej... Możesz powiedzieć, jaka to osoba?
No ty wiesz od kogo pożyczałeś, no wymień.
No ale ja wyrażam zgodę. Ja wyrażam zgodę na to, żebyś powiedziała, gdzie kurwa, ja od nikogo nie muszę pożyczać pieniędzy, dziewucho.
Ja też wyrażam zgodę, ale ona może nie wyraża.
Ja mam kurwa saldo tak na plusie, że kurwa ja nie muszę od nikogo kurwa żadnej kasy pożyczać.
Nie kłam czula, po prostu ja nie chcę mówić o tej osobie. Jeżeli ta osoba by chciała, to sama by to weszła.
Ale ja wyrażam zgodę, ale ja wyrażam zgodę, żeby to powiedział. I skąd, i co ty możesz, i co ty pierdolisz, że że muszę wiedzieć od kogo?
Kurwa, dziewucho, jak już to co parę dni temu, kurwa, kto komu pożyczał pieniądze?
No i widzisz, jak ty mi pożyczyłeś mi 50 zł.
Czy dawał nawet?
No i co?
No i? I ty będziesz mi, kurwa, zarzucać, że ja jeszcze od kogoś pożyczam jakieś pieniądze? Dziewucho, kurwa, kupiłbym cię, kurwa, całą, kurwa, za te pieniądze, które mam.
Tak?
Ty, kurwa, pierdolisz. No powiedz, od kogo pożyczyłem pieniądze. No ja wyrażam zgodę, możesz to powiedzieć, śmiało. No jeżeli faktycznie ta osoba, która twierdzi, że mi pożyczyła pieniądze, to chyba się odezwie, tak? No to chyba nic złego nie jest w tym.
O tej osobie już kiedyś mówiła Andzia.
A, to ty kurwa coś od Andzi, a to już wszystko jasne. Jak ty kurwa słuchasz tej kretynki, kurwa złodziejki, no to wszystko, wszystko, wszystko kurwa, wszystko jasne.
Nie od Andzi. Wiem, od której pożyczyłeś, rozumiesz?
Już jeszcze raz powtórz.
Ja wiem to od osoby, od której pożyczyłeś.
No co ty pierdoli, to wiesz od osoby, czy wiesz kurwa w końcu od Andzi? Weź ty się dziewucho zdecyduj.
Andzia kiedyś o tym wspominała, ja jej nie wierzyłam.
Kogo tu chcesz zawołać? To zawołaj tą osobę na okienko. Niech ci powie to jeszcze raz, że kurwa ja od kogoś pożyczyłem pieniądze.
Ja nie wiem, czy ona będzie chciała się wypowiadać na okienku, bo ona tak mało przebywa na TikToku.
A ona, aha, ona, no to wszystko jasne, kurwa, nara ściemniaro, ty jesteś kurwa farmazonka, kurwa, słuchaj dalej, kurwa, tej krewety.
To nie jest od krewetów. Seba, oddaj tej osobie pieniądze. A tobie te 50 zł, jeżeli chcesz, oddam. Żeby zaś nie było, nie? Facet pożyczył ci kasę, a ty go obgadujesz? Ech. Dobra, niech da ten... Seba, daj mi numer telefonu, bo już chyba go nie... A nie mam w sumie chyba. Daj mi ten numer telefonu, w poniedziałek dostajesz te 50 zł. A ja to wiem od... Radek nie kazał mówić od kogo, bo Radek też to słyszał i widział. A ty chyba, Seba, wiesz, komu masz pieniądze do oddania, nie?
Iwona Grabowska, bo to właśnie o moich długach wszyscy w koło rozmawiają, ale nie widzą swoich długów. O to chodzi. Tak samo teraz ze mnie jakiś tam Luki próbuje kurwa zrobić pedofilkę i że pożyczam od dzieci dwunastoletnich, kiedy ja żadnego dziecka z swojej tutaj wioski dwunastoletniego nie znam. Oddaj ludziom kasę, niewdzięcznico. Dobra, i wiecie co, za to... Dobra, Agnieszka, może być na mnie zła, ja wiem, że będziesz zła. Tak, od Agnieszki z Ameryki, kurwa, ma Seba pożyczone pieniądze. Ma i nie oddaje od 2 lat już. Ponad. Nie, to nie do ciebie, to nie do ciebie było. Pisałam do ciebie? Tak.
Ty farmazonko pierdolona, jaka ty jesteś kurwa ściemiara i ty kurwa to... I ty to usłyszałaś od samej pożyczającej?
Tak.
Powtórzyłaś to, co kreweta powiedziała, kurwa, nic więcej.
Nie, mam wiadomości, Seba, mam wiadomości.
Dostałaś spierdolonego screena, którego mnie szantażowała jebana kreweta.
Nie, nie wiem, Seba, mam wiadomości od Agnieszki.
Ta kurwa z Jaworzna. Dostałaś to, co mnie przesyłała, kurwa, pieniądze i ona, i Aga, kurwa, zaraz Aga tutaj zawołam, kurwa, dzwonię w tej chwili do Agi, przyjdzie tutaj, kurwa, i to sprostuje.
No to zawołaj. No to niech przyjdzie i to sprostuje.
Dostałaś pierdolona farmazonko, dostałaś screena od tej jebanej z Jaworzna, tej kurwiszona, kurwa, krewety, gdzie Aga, tak, Aga mi przelewała, tak, przelewała mi pieniądze, oczywiście.
Nie. Ja rozmawiałam z Agą, rozumiesz, z Agą.
Ale na jakie cele to szły, ja ci kurwa nie będę pierdolił.
No i nie masz jej
To nie była żadne pożyczone pieniądze, pierdolona farmazonko.
i nie masz jej tak, kurwa, zamknij ryj. A nie masz jej czasu oddać połowy długu, który ma.
Pierdolisz to wszystko, co wiesz, wiesz to od krewety. Nie mam kurwa u żadnej Agi żadnego długu. Przestań kurwa pierdolić.
Nie.
Wejdzie zaraz Aga, dzwonię w tej chwili do Agi kurwa i to kurwa sprostujesz, odszczekasz to kurwa. Patusiaro pierdolona. A mi oddajesz kurwa te 5 dych w zębach kurwa z odsetkami. Stówę widzę kurwa, ma 48 godzin na oddanie mi 5 dych.
A dlaczego no to teraz pierdoli w ogóle?
A jakie kurwa, masz stówę kurwa, powiedziałem 48 godzin. Już w sobotę jestem kurwa w Pile, przyjeżdżam odebrać te pieniądze.
Ej, jaki to jest kurwa pierdolę.
I kurwa masz tak samo 24 godziny na sprostowanie tego kurwa. Chcę widzieć tu kurwa Agę. I tą kurwę, którą słuchasz tak samo.
Ja mam wiadomości od Agi. I zobaczcie teraz ten, który nie żąda pieniędzy, ale pożyczył 5 dych, ale chce stówę. Pożyczyłam 5 dych i oddam mu 5 dych. I dostaniesz te 5 dych po niedzieli. I jeszcze zrobię screena wiadomości, że ci oddałam, nie? Żeby nie było. Pożyczać od obcych ludzi? Nie, Kasia. Seba nie jest dla mnie obcy. A Agę ja zapraszam tutaj do siebie. Ja nie wiem, czy Aga powie prawdę. Mam nadzieję, że powie. Nie ma problemu. Aga niech przyjdzie do mnie. Aga, sorry, ale mnie mieszają z błotem znowu, więc musiałam to powiedzieć. Przepraszam cię, Agnieszka. <clears throat> Nie mogę na live'ie sobie zrobić screena, ale czekajcie, spróbuję to wrzucić, kurwa, w komentarz. Nie mogę. Weź, Bóg i władca, idź do Andrzeja. Andrzej to bym w ogóle nie gadaj, bo to jest kurwa taki farmazon, że chuj. Sami się kiedyś przekonacie. Okno. Nie, Luki, za to, co ty wyprawiasz, kurwa, osądzasz mnie o pisanie z jakimś dwunastolatkiem. I jeszcze to z mojej miejscowości. Wiesz, co ty mi robisz, kurwa? Wiesz, że jak ja wyjdę na ulicę, to będę wytykana palcami, że jestem pedofilką?
Czy ty tego nie rozumiesz? Ja z żadnym dwunastolatkiem nigdy nie pisałam i nie będę pisała. Ja nie znam żadnych dwunastolatków z mojej miejscowości nawet. Bo moje dzieci nie mają tyle lat. Gdybyś... Chyba, kurwa, dobrze wiesz, Luki. Moje dzieci mają po 15, 16 i 10. To skąd dwunastolatek, kurwa? A ty takie rzeczy mi opowiadasz, że ja z dwunastolatkiem piszę. Po co ruszyłam Sebę? Dlatego, że ja już też mam dość tego oczerniania mnie, że ja wszystkim pieniądze wiszę, kiedy Seba sam wisi pieniądze. I ja mu oddam, ale nie stówę, nie ma żadnych odsetek. Oddam mu to 50 zł. Kurwa, w poniedziałek ma na koncie. Tylko niech zrobi screena z konta i że mu oddałam, nie? Żeby nie było, że nie. 50 zł jeszcze nie oddałaś? Nie, bo on mi nie kazał oddawać. A teraz każe oddać. Ja chciałam mu oddać już w zeszłym tygodniu. Powiedział, że nie mam oddawać. Teraz mu zrobię blika, jak ja teraz nie mam pieniędzy, kurwa. To z czego mu zrobię blika? Żeby mi zrobić blika, to muszę najpierw mieć to 50 zł, tak? W poniedziałek Radek ma wypłatę, no i mu zrobię blika. Już nikt ci nie pożyczy. To nie jest, że go oczerniam, tylko to wy mnie wszyscy w koło oczerniacie. Tak samo Seba mnie ściemniał, kurwa, z tą Jaśminką. To wy ze mnie debilkę robicie w kółko. Seba też mnie oszukał, bo powiedział, że Jaśminka do niego dzwoniła, chciała, żeby przyjechał z nią do mnie. Kiedy Jaśminka powiedziała, że nic na ten temat nie wie, ona do żadnego Seby nie dzwoniła, z żadnym Sebą nie chciała jechać. A on mi powiedział, że Jaśminka go prosiła, żeby przyjechał z nią do mnie.
Słuchajcie, ile ja mogę tego słuchać na swój temat, jaka to jestem zła, jaka straszna i w ogóle. A oni wszyscy są tacy idealni. No więc wyżygałam to, gdzie się dowiedziałam, że wcale nie są tacy idealni. Wyżygałam to, no. A co to za co? Dzieci są nakarmione, a ludka, spokojnie. Pokażesz? Tak? Pokażesz te wiadomości? Okej, to dam ci okno.
Powiedz mi, Cytryna, jaką to trzeba być kobietą, żeby pożyczyć od chłopa pieniądze i teraz dzisiaj go obgadujesz na live, wymyślasz jakieś niestworzone historie.
Pokaż mi te wiadomości, pokaż mi te wiadomości do dwunastolatka, pokaż.
Ty. Jest tu 280 osób.
No.
Powiem wam tak, napisała do mnie matka, nie że piszesz z nim, nie że piszesz, ty już nie wymyślaj swoich tekstów, że piszesz z chłopakiem, że nie kłam, bo ja wiem, co ja mówię.
Mówiłeś, że piszę, ja pisałem, że piszę.
Napisała mi, że pożyczasz pieniądze od małoletnich przechodniów, którzy idą ze szkoły, żebrasz o pieniądze u siebie na wsi, nie wiadomo na co. Ta matka sobie tego nie życzy. Ona nieraz u ciebie była na live, dobrze ją znasz, rozumiesz? Jaką to trzeba być kobietą, jaką to trzeba być kobietą, że pożyczyłaś...
No. Pokaż dobra, pokaż wiadomości.
Jaką to trzeba być kobietą, że pożyczyłaś pieniądze od siebie tydzień temu, a dziś mu dupę opierdalasz? Jak Seba ani słowa o ciebie nie gadała, ty mu dzisiaj dupę opierdalasz? Nie dość, że na chleb nie miałaś, ty pożyczyłaś od niego 50 zł tydzień temu, a dziś mu dupę opierdalasz?
Dobra, pokaż wiadomości od tej matki niby.
Ale czy rozumiesz, że matka sobie nie życzy, ona nieraz u ciebie na live była i wiesz pewnie kto to jest.
Pokażesz.
Nieraz była u ciebie na live, znasz ją dobrze, z twojej wsi.
Co ty w ogóle pierdolisz, Luki?
Nie pożyczaj od dzieci pieniędzy, żebraczko, bo do roboty nie robi pierdolony kłamczuchu.
Kurwa, co ty ode mnie chcesz? Brak mi po prostu słów, nie?
Ja wam powiem tak. Możecie mi wszystko zarzucić, ale ja do żadnego dwunastolatka nie wypisuję. Pieniędzy też od żadnych dwunastolatków i nie zaczepiam tak. Słyszeliście, co on w ogóle teraz powiedział, że oni wracają do szkoły, a ja ich zaczepiam, kurwa, pieniądze chcę od nich. Serio? No co tu się, kurwa, teraz odpierdala? Buki władca, gówno wiesz, w dupie byłeś, gówno widziałeś, więc się nie wypowiadaj i w ogóle wypierdalaj mnie stąd. Masz. Słuchajcie, chcecie, wierzcie sobie dalej tej Ameryce, gdzie kurwa Luki to każdego, co drugi to jest dla niego pedofil, kurwa, ćpun, kurwa, alkoholik, a może Luki ma sam z tym problem, dlatego oczernia innych. Wiecie co? Zresztą nie mam na was sił, kurwa, wypierdalajcie wszyscy.